Tu na Wawelu zawsze są od wiosny rabatki z kwiatami. I teraz już właściwie na początku jesieni tak samo. Proszę, żeby było widać, że to Wawel. Tu jest, zdaje się, mięta, prawda? Bo to pachnie bardzo ładnie, mięta. Proszę bardzo, różne odmiany różyczków, prawda? Tam dalej mięta. Różne inne nieznane mi rośliny. Po drugiej stronie tak samo.
Nie wiem gdzie.
Nie znam tego, tutaj żółte, popularne w Krakowie kwiatki.
No i nie ma tu nic.
To również różne inne. One akurat te ładnie pachną, te kwiatki. Tu jeszcze jakaś pszczoła czy osa się do mnie dobiera. No, magnolie to kwitły na wiosnę, teraz oczywiście śladu po tym nie ma. Tu takie już bardziej smutne, niezbyt radosne rabatki. Prawda, to nie jest to, co było jeszcze miesiąc, dwa temu, a tym bardziej późną wiosną. Proszę bardzo, tu inne kwiatki jesienne. Proszę.